Kazimierz Marcinkiewicz, niegdyś jeden z najbardziej rozpoznawalnych polityków w Polsce, przez lata uchodził za człowieka sukcesu i wzór kariery politycznej, która od podstaw została zbudowana dzięki ambicji i determinacji. Historia jego życia prywatnego, a zwłaszcza związek z młodszą o ponad dwie dekady Izabelą Olchowicz, zwróciła jednak na niego uwagę mediów w sposób, jakiego z pewnością sam się nie spodziewał. Ta relacja, początkowo przedstawiana niemal jak bajkowa opowieść o miłości pokonującej różnice wieku i statusu, z czasem zmieniła się w pasmo skandali, które na stałe odcisnęły piętno na jego wizerunku publicznym. Kazimierz Marcinkiewicz urodził się w Gorzowie Wielkopolskim, niewielkim, choć dynamicznie rozwijającym się mieście na zachodzie Polski. Tam właśnie, zanim wszedł w świat wielkiej polityki, zdobywał doświadczenie jako nauczyciel fizyki, pracując przez 7 lat w jednej ze szkół podstawowych. Jego zainteresowanie polityką przejawiało się jednak już od młodych lat, fascynowały go zmiany ustrojowe w Polsce i wizja uczestniczenia w budowaniu nowej rzeczywistości po upadku komunizmu. Mimo że jego kariera zaczynała się skromnie, szybko piął się po szczeblach władzy, zdobywając uznanie zarówno w środowiskach rządowych, jak i wśród obywateli. W 1992 roku objął stanowisko wiceministra edukacji narodowej w rządzie Hanny Suchockiej, co stanowiło dla niego pierwszy poważny krok w stronę politycznych szczytów. Niedługo później, już jako członek Prawa i Sprawiedliwości, pełnił istotne funkcje w Sejmie, a kulminacyjnym momentem jego kariery było objęcie stanowiska prezesa Rady Ministrów we wrześniu 2005 roku. Przez opinię publiczną uznawany był wówczas za osobę skromną, kompetentną i zdeterminowaną, by skutecznie reformować kraj. Po rezygnacji z funkcji premiera niemal natychmiast powierzono mu obowiązki prezydenta Warszawy, a następnie rozpoczął pracę w sektorze bankowym, gdzie doradzał największym instytucjom, takim jak Powszechna Kasa Oszczędności Bank Polski czy Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju. Jego nazwisko zyskało także międzynarodowy rozgłos, kiedy dołączył do zespołu banku inwestycyjnego Goldman Sachs, co umacniało jego wizerunek jako człowieka sukcesu, który doskonale odnalazł się nie tylko w polityce, ale i w świecie finansów. Sielanka nie trwała jednak wiecznie. W 2009 roku wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło sposób, w jaki Polacy postrzegali Kazimierza Marcinkiewicza. Do mediów trafiło nagranie zrealizowane w studiu telewizyjnym, które miało pozostać prywatne. Pech chciał, że kamera, choć wydawało się, iż została wyłączona, nadal rejestrowała obraz. To właśnie wtedy cała Polska zobaczyła ujęcia, na których były premier w towarzystwie młodej blondynki o imieniu Izabela, pieszczotliwie zwanej przez niego Izabel, otwarcie okazywał jej czułość. Sceny te, zamiast zostać zapomniane, stały się pożywką dla mediów. On obsypywał ukochaną wyznaniami miłości, podkreślając, jak bardzo jest dla niego ważna, a ona z rozbawieniem prezentowała swoje nowe kozaki, co dodatkowo podsycało atmosferę sensacji.
Od tamtej chwili wizerunek Marcinkiewicza zaczął się chwiać. Plotkowano, że dla Izabeli porzucił wieloletnią żonę i czworo dzieci, co wywołało falę krytyki wśród społeczeństwa. Mimo medialnej burzy para nie tylko nie ukrywała swojego uczucia, ale wręcz eksponowała je, finalnie biorąc ślub. Świeżo upieczeni małżonkowie pojawili się później na łamach popularnego magazynu Viva, gdzie otwarcie opowiadali o swojej miłości i wyjątkowym dniu, w którym powiedzieli sobie sakramentalne tak. Izabela opisywała wtedy swoje emocje z wyjątkową intensywnością, mówiąc o ślubie jako o cudownym przeżyciu, które pozwala kobiecie poczuć się jak gwiazda filmowa, rozkwitający kwiat czy mała księżniczka, ciesząca się z każdego detalu tej niepowtarzalnej chwili. Przez pewien czas wydawało się, że ich życie przypomina bajkę. Kazimierz z dumą mówił o Izabeli jako o kobiecie swoich marzeń, a ona odwzajemniała komplementy, zachwycając się młodzieńczym duchem męża. Izabel rozpoczęła nawet przygodę z poezją, publikując swoje wiersze w sieci, co budziło spore zainteresowanie internautów. Para zamieszkała za granicą, gdzie były premier kontynuował karierę w sektorze finansowym, a ich wspólne życie z pozoru układało się pomyślnie. Jednak jak to często bywa, nawet najpiękniejsze opowieści mają swój finał. W 2016 roku media obiegła informacja o ich rozwodzie. Od tego momentu obie strony zaczęły publicznie obwiniać się o rozpad związku, a prasa skrupulatnie relacjonowała każdy etap konfliktu. Szczególne emocje wzbudzała ich batalia o alimenty. Sytuację dodatkowo komplikował fakt, że w 2014 roku Izabela uległa poważnemu wypadkowi, w wyniku którego doznała trwałego uszkodzenia lewej ręki. Od tamtej pory zmuszona była nosić usztywnienie w okolicach barku i ramienia, co sprawiało, że w każdej publicznej odsłonie pojawiała się w charakterystycznym gorsecie ortopedycznym. W sądzie Kazimierz Marcinkiewicz zapewniał, iż może przekazywać byłej żonie miesięcznie kwoty mieszczące się w przedziale od 500 do 1000 zł, jednak sąd uznał, że biorąc pod uwagę stan zdrowia Izabeli, należą jej się znacznie wyższe alimenty w wysokości 5000 zł. Po ogłoszeniu wyroku była żona byłego premiera nie kryła satysfakcji, podkreślając w rozmowie z jednym z portali, że decyzja sądu daje jej poczucie bezpieczeństwa finansowego i umożliwia skupienie się na innych aspektach życia, co dla niej, osoby niepełnosprawnej, ma ogromne znaczenie. Od tego momentu konflikt między byłymi małżonkami przerodził się w trwającą latami medialną telenowelę. Izabela wielokrotnie skarżyła się w mediach społecznościowych, że jej były mąż unika płacenia zasądzonych alimentów, a każda nowa odsłona ich sporu była szeroko komentowana w mediach. Pewnego razu do internetu wyciekło nawet kompromitujące nagranie z byłym premierem, zarejestrowane w bardzo prywatnych okolicznościach, co tylko dolało oliwy do ognia. Tak oto historia, która miała być dowodem na siłę miłości, stała się jednym z najgłośniejszych skandali ostatnich lat, pokazując, jak cienka jest granica między sukcesem a upadkiem.
Kazimierz Marcinkiewicz, który jeszcze dekadę wcześniej brylował na politycznych salonach i uchodził za jednego z najbardziej rozpoznawalnych liderów w kraju, po latach stał się bohaterem skandali, które na stałe wryły się w pamięć opinii publicznej. Jego życie prywatne pełne dramatycznych zwrotów akcji stało się tematem niekończących się debat, artykułów i medialnych spekulacji. Kiedy po burzliwym rozstaniu z Izabelą Marcinkiewicz, znaną szerzej jako Izabel, zaczęły pojawiać się kolejne kompromitujące informacje, były premier nie zamierzał milczeć i postanowił podjąć zdecydowane kroki prawne, próbując odzyskać kontrolę nad swoim wizerunkiem i życiem. Marcinkiewicz, oskarżając swoją byłą żonę o publikację kontrowersyjnego filmiku, w którym został nagrany w intymnej sytuacji, nie przebierał w słowach. Publicznie za pośrednictwem swojego profilu w mediach społecznościowych nazwał ją stalkerką i zapowiedział, że sprawa trafi do sądu. W emocjonalnym oświadczeniu podkreślał, że choć nie jest w stanie regularnie uiszczać zasądzonych alimentów, to nie wynika to z braku chęci, lecz ze specyfiki jego pracy. Tłumaczył, że prowadzi działalność na własny rachunek, co sprawia, iż jego dochody są nieregularne i nie zawsze pozwalają na terminowe przelewy. Zapewniał jednak, że kiedy tylko którykolwiek z jego projektów zakończy się sukcesem, natychmiast spłaci wszystkie zaległości. Dodał również, że sytuacja finansowa, w jakiej się znalazł, była znana jego byłej żonie, ponieważ wielokrotnie przedstawiał stosowne dokumenty w sądzie i osobiście informował ją o bieżącej sytuacji. Największe poruszenie w opinii publicznej wywołała jednak część jego oświadczenia, w której szczegółowo opisał incydent związany z nagraniem w toalecie. Według jego relacji wideo zostało nakręcone przez Izabelę bez jego wiedzy i zgody, w chwili gdy przebywał nago w łazience. Nagranie, jak podkreślał Marcinkiewicz, trafiło do jednego z popularnych tabloidów, który miał zapłacić za nie około 50 tysięcy złotych. Z ironią wspominał również, że dziennikarze oferowali mu identyczną kwotę za dostarczenie równie pikantnego materiału, który, jak przypuszczali, mógł posiadać. Były premier zadał wówczas retoryczne pytania, próbując zwrócić uwagę na podwójne standardy społeczne. Zastanawiał się, czy nagrywanie nagiej partnerki lub partnera wbrew ich woli nie stanowi formy przemocy psychicznej. Wskazywał, że opinia publiczna nie dostrzegła powagi tej sytuacji tylko dlatego, iż ofiarą był mężczyzna, a sprawczynią kobieta, co według niego było rażącym przykładem niesprawiedliwości. W 2019 roku, zmęczony medialnym zamieszaniem i ciągłymi konfliktami z byłą żoną, Kazimierz Marcinkiewicz podjął decyzję o wycofaniu się z życia publicznego. W swoim kolejnym oświadczeniu, opublikowanym na Facebooku, tłumaczył, że brutalny atak medialny nie tylko przekreślił jego szanse na udział w wyborach do Parlamentu Europejskiego, ale także zniechęcił klientów, co doprowadziło do poważnych Strat finansowych. Były premier postanowił definitywnie zamknąć ten etap życia, deklarując jednocześnie, że podejmuje szereg działań prawnych, aby uniemożliwić byłej żonie dalsze ingerowanie w jego życie oraz zbliżanie się do niego. Wykrzyknik na końcu jego wypowiedzi podkreślał desperację i zmęczenie całą sytuacją, a słowa o tym, że on także ma prawo żyć, brzmiały jak gorzki komentarz do wieloletniego konfliktu, który nie wydawał się mieć końca. We wrześniu 2022 roku zapadł kolejny wyrok w tej ciągnącej się sprawie. Sąd uznał winę Kazimierza Marcinkiewicza za uchylanie się od obowiązku alimentacyjnego i zobowiązał go do wypłacenia Izabeli kwoty 4,5 tysiąca złotych. Dodatkowo były premier został ukarany grzywną, która wynosiła 200 stawek dziennych po 20 złotych każda. Do tego doszły również koszty sądowe, które Marcinkiewicz musiał pokryć, co tylko potwierdziło, że jego problemy z prawem finansowym jeszcze się nie zakończyły. Mimo wszystkich burz i zawirowań losu, życie Kazimierza Marcinkiewicza nie zatrzymało się w miejscu. Wkrótce zaczęły pojawiać się informacje o nowym rozdziale w jego życiu prywatnym. Według medialnych doniesień odnalazł szczęście u boku Martyny Kinastowskiej, kobiety, która miała w sobie niezwykłą mieszankę cech, balansując pomiędzy światem biznesu a sztuki. Marcinkiewicz opisywał swoją nową partnerkę z wyraźnym podziwem, podkreślając, że Martyna prowadzi poważne interesy, a jednocześnie z pasją oddaje się malarstwu i fotografii. Wspominał o jej ogromnej kreatywności, sile charakteru i wszechstronności, która łączyła w sobie pozornie sprzeczne cechy. Zdecydowanie z czułością, mądrość z radością życia, a bezpośredniość z lojalnością i oddaniem. Nie krył również dumy z tego, że ich związek zyskał nowy wymiar, kiedy zdecydowali się na zaręczyny. Podkreślał w mediach społecznościowych, że ich relacja opiera się na głębokim zaufaniu i wolności, co pozwala im czerpać radość z każdej wspólnej chwili. Nie omieszkał wspomnieć również o urodzie Martyny, choć zaznaczył, że to jej dobre serce i wyjątkowy charakter są dla niego najważniejsze. Plotki o ślubie zaczęły narastać, gdy Martyna opublikowała w sieci zdjęcie w sukni ślubnej, co natychmiast podchwyciły portale plotkarskie. Sam Marcinkiewicz w rozmowie z dziennikarzami nie potwierdził jednoznacznie tych doniesień, pozostawiając temat otwarty i podsycając ciekawość opinii publicznej. Wszystko wskazywało na to, że mimo wielu trudnych doświadczeń, były premier wciąż szukał szczęścia i nie rezygnował z prób ułożenia sobie życia na nowo.